Cześć, witajcie w styczniowej aktualizacji zalewisk powiatu olkuskiego. W dzisiejszym filmie omówimy bieżącą sytuację w takich miejscowościach jak Bolesław, Bukowno, Olkusz czy Hutki. Zobaczycie, jak zmienił się krajobraz w okolicach Pustyni Błędowskiej i lasach Bukowna. Dzieje się wyjątkowo dużo, powstają kolejne wielkie zalewiska oraz coraz częściej słychać o wodzie pompowanej z piwnic domów w Bolesławiu. Zapraszam do materiału. Film rozpocznę od przedstawienia nowych problemów, które stały się codziennością mieszkańców Bolesławia. W tym rejonie dzieje się naprawdę sporo. Następnie przeniosę się w okolice Bukowna, gdzie zwrócimy uwagę na zalew karier oraz na niewielkie nowo powstałe zalewisko w pobliżu kilku firm. Zobaczycie też zalane lasy w okolicy ulicy Puza. W Laskach zwrócę uwagę na piezometry. Ciśnienie wody bije tam rekordy. W Hutkach aktualnie powstają następne dwa zalewiska, które wcale nie odstają rozmiarem od poprzednich. Również bardzo dużo dzieje się w okolicy Pustyni Błędowskiej. Ale wracając do Bolesławia. W mediach społecznościowych krążą filmy pokazujące ludzi pompujących wodę z piwnic. Z danych, które są publikowane na stronie internetowej ZGH Bolesław wynika, że pod koniec grudnia 2025 roku poziom wody na obwodnicy przekroczył 309 metrów i 14 centymetrów. Oznacza to, że mówimy teraz o kolejnej granicy, jaką jest 309,5, a może i 310 metrów. Jeżeli są tutaj ludzie z Bolesławia, dajcie znać, co myślicie. Sama obwodnica leży kilka metrów pod wodą, a zalany odcinek drogi ma mniej więcej 250 metrów. Zalewisko przy ulicy Osadowej ma ponad 20 metrów głębokości i 65 hektarów powierzchni. Wyspy pośrodku zalewiska nie ma. Teraz z wody wystają czubki zasadzonych sosen. Poziom wody jest na tyle wysoki, że zalewisko jest widoczne z ulicy Osadowej. Latając dronem nad okolicznymi miejscowościami, nie da się nie zauważyć na horyzoncie tego wielkiego obszaru zalanego wodą. Będąc w Kluczach i latając nad Czubatką, w oddali widać wszystkie zalewiska na Hutkach oraz to wielkie zalewisko bolesławskie. Kilkaset metrów dalej zalewisko na starych żwirowniach przybrało na rozmiarze. Wykonano tu prace dotyczące utwardzenia zbocza od strony torów. Było to wyjątkowo ważne zadanie. Podnoszący się poziom wody podmywa tory, z których korzystają pociągi kursujące między miastami Olkusz i Jaworzno.
Przy Zakładzie Gospodarki Komunalnej Bolesław powstaje tzw. Jezioro Starczynów. Jego tempo przyrostu to około 15 cm na miesiąc. W styczniu 2026 roku powierzchnia jeziora będzie zbliżała się do 2 hektarów. Poziom wody przykrywa mniejsze drzewka. Ostatnim wątkiem w rejonie Bolesławia jest zalana kopalnia Ujków Stary. Spójrzcie na kilka kadrów z tego miejsca. Bukowno. Tutaj również sporo się wydarzyło w ostatnim czasie. Karier stał się jednym wielkim zalewiskiem. Dodatkowo lasy na północ omawianego zalewiska przykryła woda. Ale to nie jest najważniejsze. W okolicy powstało następne nowe zalewisko. Po drugiej stronie ulicy Puza pomiędzy dwoma firmami pojawiła się woda. Zalewisko jest niedużych rozmiarów, ale warto zwrócić na nie uwagę. W tym miejscu wykonano bardzo dużo pracy. Między innymi zrobiono przekopy odprowadzające wodę. Woda zaczyna swój bieg na północ od ulicy Nowej. W lasach Bukowna sączy się woda. Tutaj również wykonano wiele pracy w postaci przekopów i przepustów. Wydaje się, że cmentarz Bukowny jest bezpieczny. Wykonano odpowiednie prace odwadniające to miejsce. Rzeka Sztoła również przekracza swoje dotychczasowe rekordy. Z każdym dniem wydłuża się odcinek, na którym ponownie płynie woda. Rzeka odradza się. Jeżeli chcecie film o Sztole, to dajcie znać. Postaram się przyjrzeć bliżej temu tematowi. Hutki. W pierwszych filmach z tej serii mówiłem, że powstaną łącznie 3 zalewiska o łącznej powierzchni około 100 hektarów. Ta informacja jest już nieaktualna. Teraz mówimy o 5 zalewiskach i łącznej powierzchni przekraczającej 120 hektarów. Na południe od starych zalewisk dwa powstające zalewiska mają możliwość osiągnąć rozmiary około 12 do 15 hektarów. W pierwszych dniach stycznia 2025 roku woda pojawiła się w jeszcze czynnej piaskowni. To najnowsze kadry tych zalewisk. Nagrywamy historię regionu Olkusza. Z każdym dniem obszar zalewiska powiększa się. W poprzednim miesiącu, tuż po zalesieniu starej piaskowni, woda zaczęła zalewać nowo posadzone sadzonki drzew. Te kilka hektarów drzew wkrótce zostanie zalanych po czubki.
Sztolnia. Wreszcie woda swobodnie przepływa przez kanał. Jest to spowodowane wycięciem dna przepustu nad drogą łączącą Klucze oraz Hutki. Woda wreszcie nie spiętrza się i może swobodnie przepłynąć na drugą stronę. Ta prosta czynność, którą wykonali mieszkańcy, skutkowała osuszeniem piwnic pobliskich domów. Kanał odprowadza wodę tak, jak powinien. Zostawiam Was kilkoma kadrami z tego regionu, a następnie przenosimy się w kolejne miejsca. Laski. Wylatująca woda z piezometrów zamarza, tworząc niespotykany wcześniej widok. Dodatkowo pod odpowiednim kątem pryskająca woda tworzy tęczę. Woda wypływa z wielkim ciśnieniem, tworząc fontannę. Nie ma możliwości podejść bliżej bez zostania ochlapanym. Ciśnienie wody nieustannie rośnie. Powtarzam to, odkąd nagrywam skutki zamknięcia kopalni. Rzeka Biała również jest w znacznie lepszej kondycji. W tym filmie rzek nie nagrywałem. Musicie uwierzyć mi na słowo, że przepływ wody jest znacznie większy. Polecam obejrzeć osobny film o rzece Białej, który nagrywałem w połowie roku 25. Link wrzucę w komentarzu oraz wyświetli się Wam teraz w prawym górnym rogu. Okolice Klucz. Rzeka Biała Przemsza jest zasilana dodatkową wodą odpompowywaną z kopalni dolomitów Jaroszowiec. Skutkuje to znacznym spiętrzaniem wody. Dużo większy przepływ wody spowodował rozlanie się Białej Przemszy pomiędzy pustyniami, głównie w okolicy turystycznej ścieżki Velopustynia. Teraz pod trasą na palach jest nawet kilkadziesiąt centymetrów wody. Nagrałem miejsce, gdzie Biała Przemsza przelewa się przez swoje koryto. To z tego miejsca woda trafia na okoliczny teren. Teraz po wielu latach suszy bagna odrodziły się. Co więcej, odradza się stary staw Jandy. Kiedyś był to teren rekreacyjny oraz teren połowu ryb. W archiwum gminy Klucze można odnaleźć zdjęcia z tamtego okresu. Niesamowite, w jaki sposób się to zmieniło. A to nie wszystko. W ostatnim dniu nagrań dronem znalazłem inne rozlewiska na rzece Biała Przemsza. Te kilkuhektarowe rozlewisko w przyszłości stworzy nowy bagienny ekosystem. Spójrzcie na te widoki.
Zalane silikaty w kluczach. Czynny zakład prowadzi wydobycie piasku na zachód, sukcesywnie powiększając powstałe zalewisko. Powierzchnia tego zalewiska to 10 hektarów. W tym miejscu poziom wody podniósł się o pół metra. Z małej sosny, która była dla mnie wskaźnikiem głębokości, zostały widoczne tylko ostatnie igły na czubku. To wszystko w tym materiale. Jeżeli film Ci się spodobał, kliknij kciuka i podbij film. Jeżeli mnie nie subskrybujesz, to zachęcam Cię do subskrypcji. Dajcie znać w komentarzach, czy się podobało, co chcecie obejrzeć z wysokości. Dzięki za dziś. Cześć!